Dobra, jestem! Ale stres! Ale stres! Ja teraz się boję patrzeć w kamerkę.
Jak ja próbowałem włączyć kamerkę, już wam mówię, próbowałem włączyć kamerkę i, znaczy przed włączeniem kamerki normalnie mówiłem, mówiłem tam do was tak bardzo fajnie ten, ale jak włączałem kamerkę, włączałem to nagrywanie, to nagle zacząłem gadać jakieś, nie wiem, głupoty, nie wiem, sześć razy powtarzałem jedno słowo, więc dlatego nie, nie będę mówić na tym nagraniu, ale po prostu chciałem wam pokazać yy, jakby twarz moją, bo dużo osób to obchodzi i dużo osób mi pisze, kiedy pokażesz twarz, a ja pokazałem twarz już sześć lat, dwa lata temu. Chciałbym wam bardzo, bardzo, ale to bardzo, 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 bardzo podziękować za to, że jesteście ze mną na tym kanale i idziecie ze mną przez tego Robloxa, że Roblox staje się popularniejszy, bo dzięki temu kanałowi Roblox trafia na karcie na czasie nie tylko na jednym kanale, ale dzięki wam i dzięki temu kanałowi Roblox staje się coraz popularniejszy w Polsce i to my idziemy, żeby go promować, w sensie coś takiego? Ale dziękuję wam za to bardzo. Ogólnie nie wiem, czy sobie wyobrażaliście mnie inaczej. Ja sobie na przykład wyobrażałem mnie o tak. <laughs> Nie wiem, ktoś zrobił tego mema, był na Google Grafika, ale mam nadzieję, że nikt dla wyglądu mnie nie oglądał. Znaczy, tak w sumie nie było, bo jeżeli by tak było, to, to miał dwóch, dwóch widzów. Moją, mam, moją babcię i moją mamę, ale nieważne. Yy, jeżeli chcecie oglądać kogoś dla wyglądu, to idźcie do Plebsa, bo to jest przystojniak, to jest... Pozdrawiamy Plebsa, pozdrawiamy Plebsa. Yy, no i chciałem wam podziękować. I to jest ode mnie, że lecimy razem i że od początku na Robloxie promujemy. Teraz ktokolwiek oprócz jednego innego kanału jest na, na karcie czy na czasie, gdzieś tam trafia wyżej. Wszystko jest dzięki wam. Jeżeli oczywiście chcecie jakiś odcinek z kamerką, to piszcie w komentarzach, nie wiem, możecie dać znać, nie wiem, łapką w górę, bo okazało się, że ona serio daje zasięgi, ale to tylko jeżeli chcecie. Wiem, że może parę osób sobie mnie inaczej wyobrażało, ale no, tak już jest. Ja też się wyobrażałem, o tak. No, także... No i ogólnie na tej kamerce nie wiem, co ja robiłem, więc próbowałem coś tam zrobić, więc może wam puszczę. W tym momencie, jeżeli ktoś z was to przejdzie, to dostaje sto robuxów.
Wow.
Już możemy?
Tak. Dawaj, Olek, nubie, no,
To, no.
To nie moja wina.
Jezu.
Co to nie...
O!
To nie tak miało być.
<laughs>
Jak my to mamy przejść?
Przeskoczy.
Olek, współpraca.
A skacz na...
Dobra, specjalnie wybrałem Tobi, żebyście wygrali, a...
Nie, stój, stój, stój. Co ty?
Wow, za pierwszym razem!
Co teraz?
Dawaj, nie mamo. Dojedziesz. Proszę.
Ja też za pierwszym, ale to wina Olka.
Za pierwszym razem, gratuluję. Nie, nie, nie. Stop, stop, stop.
Wow!
Stop, stop.
Co, co jest?
Możecie zamienić Robuxy na złotówki. Jedyne, co musicie zrobić, musicie zabić Simona.
Ja mówię, chodź tu,
Uuu, Simon.
Weźcie broń, weźcie broń, zabijcie go!
chodź tu.
Olek, nie my koledzy.
Gdzie jest? Wybacz, ale złoty, podzie- podzielę się z tobą.
<laughs> Co ten ma w ręku?
Podzielę się.
Wow!
Ojoj, <laughs> coś się stało.
Zabiliście go?
Tak.
Nie.
Chcę wam powiedzieć, że wygraliście wszyscy za przejście d- fr- Free Robux Obby po sto złotych.
Co?
Co?
Czy cię coś boli?
No, każdy sto złotych dostaje.
Mamy... Mamy jeszcze raz zabić Simona, czy co?
Nie, nie.
No, możecie, możecie. Dzień dobry, witam wszystkich. W naszym McDonaldzie płaci się yy, inaczej niż w innych. Proszę się ustawić do kolejki. Panie Nubku, panie reszcie. Proszę państwa, to nie jest cyrk, to nie jest cyrk ten McDonald's. Yy, raz, dwa, raz, dwa, dobrze. Nie chce się pani ustawić.
Tu się jeden pan z czapką Roblox wpycha.
Dobrze, dobrze, nie, nie, no spoczko.
Kubeczek K F C zamawiam.
Kubeczek K F C. Proszę pana, y, już, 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 już tutaj y, biorę to. Chwila, nie, nie, niech pan nie akceptuje do mojej rodziny. Dobrze, kubeczek K F C kosztuje około stu siedemdziesięciu pięciu robuxów. Czy jest pan na grupie? Dobrze, dostał pan sto siedemdziesiąt pięć robuxów za kubek K F C. E, prosimy następnego do, do kolejki.
Ja?
No.
Normalnie mam Xavi jeden dwa trzy.
To ty?
Tak.
Ale fajny masz outfit. Dobra. Powiedz mi, co byś chciał. Od świętego Mikołaja Ronalda.
Big Maca. Tak.
<laughs> Dobra, to, dostaje, to dostajesz, bo Big Mac ogólnie jest najdroższą tutaj rzeczą. Dostajesz pięćset robuxów, proszę.
Czekaj, muszę odświeżyć.
Panie Święty Tomek.
Serio?
Dostał! Dostał! Woo!
Co?
O, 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 już jestem, no.
Dobrze, proszę pana, co by chciał pan? Pan by chciał parówki?
Ja bym chciał zestawik jakiś dobry, pyszny z frytkami.
No to zestawik tak będzie kosztować. Że proszę pana, zestawik to będzie kosztować tak około osiemset robuxów, proszę, to, to pan dostał już za zestawik.
O kurczę, panie, no to najem się, najem się.
No, no proszę bardzo, jak pan ocenia obsługę?
E, kozacka jest dziesięć, dwadzieścia na dziesięć, panie, do oglądania.
Dobra, jako iż jest za was za dużo, to każdy z was dostanie tutaj co stoi. Po pięćdziesiąt każdy dostanie robuxów, bo mi nie starczy inaczej, ale pięćdziesiąt to zawsze coś, więc proszę się ustawić w kolejce i będziemy rozdawać. Black and Green Ice, i powiedzmy sobie szczerze, ja do ciebie mówiłem zawsze dziadek. Pamiętasz, jak cię całowałem i przychodziłeś na ósmą na nagrywki, wszystko, pamiętasz to?
No to prawda. No na szóstą przychodziłem.
Na szóstą, na szóstą, dokładnie. Dobra, zresetowałem się po to, żeby pokazać ci taką mordę, co nie?
No, ładna.
Yy, taka, no.
Masz, masz śnieżkę na języku.
No, mam Śnieżkę, wyglądam jak królewna Śnieżka. Wiesz, ile ta twarz jest warta?
Nie wiem, nie wiem, ze sto, dwieście?
Robuxów?
No tak, tak.
To ona jest warta na Robloxie sześć tysięcy Robuxów.
O kurczę, to całkiem nieźle.
I teraz ci wysyłam tą twarz.
Co?
No, wysłałem ci.
Nie, gdzie niby?
No, wysłałem ci w trade'ach.
Nie, a gdzie to niby jest?
No, wejdź se w trady, tam ma...
O kurde! Nie żarty jakieś?
Nie, sześć tysięcy Robuxów dostałeś. O kur...
O, o kurde.
Ej, nawet moja siostra mała się cieszy, rozumiesz to?
<laughs>
Ja!
Możesz założyć, żeby nie było, że to jest oszukane.
Założyć? Założyć?
No, no, załóż, załóż, załóż.
Ło, wo, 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 patrz!
Mamy tą samą twarz, gościu! Mi co prawda się zbugowała.
Mam na sobie siedem tysięcy robuxów.
siedem, możesz ją sprzedać ogólnie.
Co ty, co ty, trzeba się flexować.
Gościu, możesz ją sprzedać za sześć tysięcy robuxów, czy tam siedem ona jest warta. E, no, no i masz, proszę bardzo.
No.
Za nagrywanie.
Ja nie mogę. Ej, dzięki, dzięki, dzięki.